Czy ty czujesz, że masz moc? Momentami czuję, że mam tę moc, ale bardzo często też czuję, że jestem totalnie bezsilna. I dopada mnie to. I oczywiście mam takie momenty. Różnie to bywa. Często mam. Teraz mam taki w ogóle. Wiesz, jestem w trakcie zdjęć do nowego filmu i jestem zmęczona trochę, więc miałam właśnie wczoraj taką chwilę słabości i totalnie nie czułam się. W... Wszechmocna byłam, wiesz. Yy, jakiś dół mnie złapał. Ale dzisiaj już czuję się lepiej. Nie wiem, czy wszechmocna, ale na pewno lepiej. Yy. Dużo się dzieje w moim życiu, więc na pewno nie czuję się do końca wszechmocna we wszystkim, bo na wiele rzeczy nie mam wpływu. Asiu, a jak już powiedziałaś o tym dole, to co pomaga ci wyjść z tego przysłowiowego dołu? Wczoraj bardzo pomogła mi moja mama. Mm, bardzo. I uważam, że w ogóle wsparcie innych osób jest tak istotne, jakimi ludźmi się otaczamy. Mhm. E, przyjaciele, rozmowa właśnie z przyjaciółmi I to jest super. To jest coś, czego ja bardzo potrzebowałam wczoraj, bo ja e, raczej staram się być taką osobą silną. Mhm. Ale też, wiesz, jestem tylko człowiekiem nie jestem robotem. Mm. I na pewno tutaj rozmowa z moją mamą, z moimi przyjaciółmi. Też zawsze w takich momentach patrzę na mojego syna i myślę sobie nieważne. To wszystko jest nieważne. Ważne, że on jest zdrowy, szczęśliwy, bezpieczny i bardzo staram się w takich momentach skupić swoją uwagę jednak na tych pozytywach i doceniać, jak wiele, jak wciąż wiele mam. Asiu, mówisz tutaj z uśmiechem i z taką iskierką w oku o Vincencie. Powiedz mi, czy ty kiedykolwiek zdecydujesz się na pokazywanie właśnie jego twarzy? Bo my tam go widzimy gdzieś od tyłu, od boku. Mhm. Wiemy, że robisz to ze względów bezpieczeństwa, ale czy może jednak przeszło ci to przez myśl, że zmienisz zdanie? Przeszło mi to przez myśl. Zastanawiałam się nad tym, mm, ale ten internet. Jest tak okropny w tej chwili. Uważam, że to jest tak e, okropne miejsce. E, gdzieś widziałam jakiś artykuł, że ludzie zaczęli wyśmiewać dziecko niemowlaka, syna e, Paris Hilton. I ja nie mogłam w to uwierzyć. Dla mnie to jest tak obrzydliwe i tak okrutne, żeby atakować dzieci, a takie rzeczy się niestety dzieją. Mm że ja chyba bym nie chciała, wiesz, myślę, że jestem jednak bardziej tutaj, będę starała się chronić jego wizerunek, on kiedyś sobie zdecyduje, więc raczej tak to będzie wyglądać, poza tym też jak ja zakrywam tę twarz, to wydaje mi się, że dzięki temu, nie wiem jak to jest, może, może jest inaczej, może mi wytłumaczysz, na jakiej to zasadzie działa, że jeżeli paparazzi robią ci zdjęcia z dzieckiem, no to jednak mój synek jest zawsze blurowany, jest zawsze zasłaniany i wydaje mi się, że to też ma ogromny wpływ na to, Zawsze tak jest, że nawet gdy mm, celebryta gwiazda pokazuje dziecko, to dla bezpieczeństwa gdzieś tam trzeba zablurować jedna, mm -hmm. jednak tę twarz. Niektórzy tak. się zgadzają na to, żeby tego blura nie było, ale w prawie jest tak, że trzeba. A, to nie wiedziałam nawet o tym, ale też, też myślałam o tym właśnie, bo kiedyś miałam taką sytuację, że gdzieś szłam z Vincentem i, i były zdjęcia jego twarzy, właśnie, wiesz, mimo że ja nie pokazuję twarzy, to gdzieś tam pokazali, napisałam, e, usunęli to, czy tam zakryli, już nie pamiętam. No tak Ci powiedziałam, miałam czasami taką ochotę, bo mój synek jest, wiesz, że jestem w nim tak zakochana, uważam, że jest prześliczny, przeuroczy, przesłodki, jak każda mama, mam ochotę czasami, wiesz, podzielić się tym wszystkim, co się dzieje, bo to jest szczęście. Ludzie lubią dzielić się swoim szczęściem w internecie, mniej y, już y, tym nieszczęściem, które ich spotyka. są jakieś takie miłe, wiesz, momenty, ale... Y, i to jest bardzo duża część mojego życia, dlatego ja jednak coś tam rzucam, ale go zakrywam, ale no ja mam teraz taki content, że jednak pojawia się mój syn, no bo jak ma się nie pojawiać, no co ja mam zrobić? On to ma część to jest twojego życia. To jest ogromna, największa część mojego życia, e, więc on będzie zawsze obok mnie, y, ale z, myślę, że nie zdecyduje się na to po prostu. Asiu, mm, ty... Masz wsparcie od mamy, od siostry, ale czy na przykład z racji tego, że jesteś aktorką czynną zawodowo, i też można powiedzieć influencerką, bo działasz na Instagramie, myślałaś o tym, żeby zatrudnić nianie, albo żeby Vincent chodził do żłobka, chyba że już to się dzieje? Słuchaj, miałam taki moment faktycznie, że Vincent nawet mieliśmy adaptację w żłobku, ale no nie sprawdziło się to w naszym przypadku bo był chory później przez miesiąc brał antybiotyk zaraz był chory ale tak doszłam do wniosku że dopóki mój syn nie będzie potrafił się wysłowić, opowiedzieć mi o tym co się wydarzyło to nie chcę go zostawiać z obcymi ludźmi i też nie chcę go nie chcę żeby chorował wiesz nie chcę żeby chorował bo bo jak on płacze i ja widzę, że on jest chory, ja nie wiem, czy jego boli gardło, czy jego boli brzuch, czy jego boli ucho, on mi nie powie, że boli go paluszek, tylko on płacze i ja muszę odkryć, co mu jest. Jak będzie w przedszkolu już i na pewno pójdzie do przedszkola, powie mi, mamo, boli mnie na przykład, nie wiem, nos. Albo Al się poskarży. Albo się poskarży, powie, że coś się stało i uważam, że to jest, y no dla mnie to jest jednak istotne. Y y mam takie średnie jednak zaufanie, tym bardziej, że Ostatnio się w ogóle wydarzyły tak dramatyczne rzeczy, w tym przedszkolu i tak dalej. No wiesz, to jest zmora, po prostu to jest tak straszne, co się dzieje w ogóle na tym świecie. I jeżeli mam możliwość taką, żeby był jak najdłużej w domu, to myślę, że jest jeszcze za malutki. Ale oczywiście ja rozumiem rodziców, którzy nie mają wyjścia i oddają swoje dzieci do żłobków. Rozumiem to. Wiem, jak to jest trudne. Wiem też, że to jest rozwijające, że dziecko szybciej zaczyna mówić, one są w różnym wieku, te dzieci uczą się, to jest super, ale jednak poczekam jeszcze trochę, zanim go oddam po prostu do przedszkola.